Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni, witam wielkanocnie. Zapraszam Was dzisiaj, zwłaszcza jeśli jesteście fanami mazurków, do przygotowania kolejnego ciasta. Tym razem nie jest to mazurek ani kajmakowy, ani czekoladowy, ale jeden z tej wielkiej trójki najpopularniejszych mazurków na naszych stołach, czyli mazurek orzechowy. Mazurek z dodatkiem orzechów włoskich, takiej masy chrupiącej orzechowej skórki, dosyć słodkiej. Pod tą orzechową skórkę, pomiędzy skórkę a kruche ciasto, można dodać jeszcze na przykład konfiturę albo dżem lub marmoladę, a ja zdecydowałam się dołożyć krem budyniowy, taki maślano-budyniowy. Gorąco Was zapraszam, żebyście wypróbowali przepis na ten mazurek. Jeszcze po wierzchu opcjonalnie można go polać odrobiną polewy czekoladowej. Dajcie mi znać, czy taki mazurek Wam smakował, czy udało Wam się go przygotować z okazji świąt. Życzę Wam oczywiście z okazji świąt Wielkiej Nocy wszystkiego dobrego i zapraszam na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów na wielkanocne potrawy i wypieki oraz dekoracje.
Wyjęte z lodówki masło posiekałam razem z mąką i cukrem pudrem, potem dodałam pozostałe składniki i teraz pomagając sobie mikserem z końcówkami świderkami, wszystko razem mieszam, a na koniec szybko zagniatam i tak przygotowane kruche ciasto wykładam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia albo wysmarowaną masłem, a 1/3 ciasta przeznaczam na boki, tworząc taki dekoracyjny wałeczek. Ciasto trzeba dobrze ponakłuwać widelcem, dzięki temu nie będzie nierówne po upieczeniu. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do 220 stopni na około 20 minut. Temperatura oczywiście w stopniach Celsjusza. W czasie, kiedy ciasto się piecze, można przygotować budyń. W jednej szklance mleka bardzo dokładnie rozcieram obie mąki i wanilię. Pozostałe mleko zagotowuję, następnie stopniowo wlewam mieszankę mleczno-mączną, cały czas mieszając, rozcierając ewentualne grudki i na wolnym ogniu gotuję tak, żeby budyń zgęstniał. Im gęstszy, tym lepszy. Masło koniecznie o temperaturze pokojowej na wysokich obrotach miksera ucieram na puszysty krem. Następnie po jednej łyżce dodaję wystudzony budyń, również o temperaturze pokojowej, on nie może być studzony w lodówce. I za każdym razem dokładnie rozmiksowuję. Powstanie gęsty krem budyniowy, którym będzie można posmarować ciasto, jak już wystygnie. Jeśli w kremie powstałyby grudki, trzeba miskę wstawić do innej, większej miski wypełnionej gorącą wodą i potrzymać przez chwilę, cały czas miksując. Konsystencję takiego kremu można wzbogacić, dodając surowe żółtka z wyparzonych wcześniej jajek. Krem rozprowadzam na całkowicie wystudzonym cieście i całość trzeba wstawić do lodówki, żeby troszeczkę stężał, a to dlatego, że potem będę na ten krem wykładała masę orzechową.
Masę orzechową trzeba przygotować przez rozpuszczenie masła na patelni na średnim ogniu z dodatkiem cukru i grubo posiekanych orzechów włoskich. Całość trzeba chwilę trzymać na patelni i uważać, żeby się nie przypaliła. Kiedy cukier się delikatnie rozpuści, a orzeszki tak jakby skarmelizują, można rozprowadzić je oczywiście po wystudzeniu na kremie budyniowym, który jest już oczywiście również schłodzony. Całość trzeba jeszcze teraz polać czekoladą rozpuszczoną w kąpieli wodnej z dodatkiem masła. I znowu można wstawić do lodówki, ale już nie trzeba, bo ten krem już jest przecież budyniowy stężały. Mam nadzieję, że taki mazurek Wam posmakuje. Życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji świąt i udanych wypieków.